Czy słyszałaś o twierdzeniu Pitagorasa?
No, kiedyś słyszałam, ale przyznam, że nic nie pamiętam.
No to jest jedno z najstarszych i bardzo ważne twierdzenie w matematyce. Pochodzi od imienia Pitagoras. To jest twierdzenie Pitagorasa, który był greckim filozofem, matematykiem i pochodził z V wieku. V wiek przed naszą erą, więc sama widzisz, jakie to jest stare. A twierdzenie dotyczy trójkąta prostokątnego i Pitagoras odkrył, że kwadrat, jeżeli narysujemy na bokach kwadratu, bokach trójkąta prostokątnego kwadraty, niech to będzie bok B, bok C, bok A i bok C, i tutaj też kwadrat, to powierzchnia, którą zajmuje kwadrat zrobiony na boku C, jest sumą powierzchni kwadratu zbudowanego na boku A i kwadratu zbudowanego na boku B. My dzisiaj zapisujemy to C kwadrat równa się A kwadrat plus B kwadrat. Ale Pitagoras wyrażał to w języku geometrii. Dla niego były to nie liczby, tylko kwadraty.
Powierzchnię kwadratów.
Powierzchnię tych kwadratów, czyli tak jak my dzisiaj mówimy, pola. I wyobraź sobie, że on nawet nam to udowodnił. Bardzo ładnie i zaraz pokażę ten dowód.
Aż mi się wierzyć nie chce, że 5 wieków przed naszą erą ktoś był w stanie udowodnić takie twierdzenie.
No ale zobacz, jak on to sprytnie zrobił. Mianowicie wziął sobie dwa prostokąty, takie same, i my możemy zrobić to też, i podzielił je na pół, tak że powstały cztery trójkąty prostokątne. O bokach A, B, C, A, B, C. No tu oczywiście wyżej jest, tu jest A i tu jest B, tu jest A i tu jest B. I teraz z tych czterech trójkątów prostokątnych zbudował sobie po prostu kwadrat.
Jak to zrobił?
Zrobił to w ten sposób. Tutaj mamy 3 na 2.
To jest jeden kwadrat.
To jest jeden trójkąt.
To jest jeden trójkąt prostokątny, tak. To jest drugi trójkąt prostokątny. Możemy sobie je
Ponumerujemy.
ponumerować. Mamy 1, 2.
1, 2.
To jest trzeci trójkąt
Dobrze, to jest numer 3.
i to jest czwarty trójkąt.
No dobrze.
Razem złożone one tworzą, dają nam kwadrat o boku, układają się w kwadrat o boku C. Tu w środku jest dziurka, taka dziura, którą zamalujemy. I tej powierzchni, która tutaj jest obrysowana tymi bokiem C, jest C kwadrat. Jest C kwadrat.
No, czyli to jest powierzchnia tego kwadratu dużego.
No właśnie.
O tego.
Tak. I teraz ja tutaj nic nie będę zabierała, ja tylko przełożę. Ten kwadrat 1 przełożę, ten trójkąt 1 przełożę na tą stronę, a ten trójkąt przełożę na tą stronę.
Trójkąt.
I zaraz to zrobię. I to jest trójkąt 1. A to jest trójkąt 4. No to to, co tutaj jest, to mi po prostu jest niepotrzebne. Ops, trochę za dużo wyleciało.
To cofniemy.
Cofniemy.
I jeszcze raz.
Jeszcze tą strzałeczkę, jakbyś jedynkę i strzałeczkę, o świetnie.
I to samo dla trójkąta.
I to samo z tym dla kwadratu, dla trójkąta 4.
Dobrze, i strzałkę też likwidujemy. Dobrze.
Świetnie. I zostało nam coś takiego. I teraz jeżeli ja to odkreślę, zrobię taką kreskę tutaj, o, to to, co mi zostało, jest dokładnie tak samo c kwadrat, jak było wcześniej. Ale teraz jak spojrzę na to inny kształt, jak spojrzę na to inaczej, to mam najpierw kwadrat
Tylko ma inny kształt. Taki malutki kwadracik.
o boku A i drugi kwadrat, duży, większy, akurat o boku B, o boku będącym drugą, którego bok jest drugą przyprostokątną trójkąta prostokątnego.
Duży, znaczy większy.
Czyli powierzchnia tego, co mam na tablicy, to jest powierzchnia małego prostokąta.
Mówimy o tej powierzchni.
Tak, to jest powierzchnia małego prostokąta, czyli a kwadrat.
Małego kwadrata.
Tak.
Czyli to jest a kwadrat i b kwadrat.
Czyli powierzchnia tego większego kwadratu.
Tak jest. I to jest cały dowód.
No to bardzo sprytnie.
Bardzo sprytnie. A co więcej, bardzo namawiam, żeby wziąć sobie dwa kawałki prostokątne papieru, rozciąć nożyczkami na takie cztery trójkąty prostokątne i zrobić ten dowód własnymi rękami na stole.
Czyli poprzekładać te trójkąty.
Tak jest.